Teraz mówi. Można.
Bóg zapłać za modlitwę wiernym obrońcom Krzyża Pamięci, Prawdy i Nadziei, czcicielom najdroższej krwi Jezusa Chrystusa, wielbiącym Matkę Najświętszą, Królową Korony Polskiej i odwołującym się do wstawiennictwa naszych świętych patronów, świętych polskich w niebie, którzy modlą się za naszą ojczyznę wraz z nami. Bóg poprzez znaki i cuda wzywa nas do wierności krzyżowi, Ewangelii, Matce Najświętszej i liczy na naszą współpracę w dziele ocalenia ojczyzny. Przy krzyżu, który wywyższony w naszych sercach i w naszej wspólnocie i w naszej ojczyźnie jest znakiem zwycięstwa dobra nad złem i my osobiście w tym zwycięstwie możemy uczestniczyć. Dzisiaj w Niepokalanowie odbyło się spotkanie animatorów krucjaty różańcowej za ojczyznę. O 10 w kaplicy świętego Maksymiliana Marii Kolbego była msza święta i później spotkanie obrońców. Osobiście nie mogłem w nim uczestniczyć, bo odbyła się dzisiaj, tak jak co miesiąc, pielgrzymka w intencji intronizacji Jezusa na Króla Polski. Najpierw msza święta o 9, którą odprawiłem w Kościele Świętej Trójcy na Solcu, a następnie pielgrzymka do Kościoła Zbawiciela, tam adoracja Najświętszego Sakramentu i do Powsina, gdzie pielgrzymka się zakończyła. Kto może za miesiąc bodaj w tej mszy świętej o 9 w Świętej Trójcy uczestniczyć, jest serdecznie zaproszony. I zachęcajmy siebie nawzajem do wytrwania w krucjacie różańcowej za ojczyznę, oby ona ogarnęła już nie 100 tysięcy Polaków jak do tej pory, ale miliony ku zwycięstwu Polski wobec tych wszystkich i wewnętrznych zagrożeń, wewnętrznej zdrady i zewnętrznych sił, które chcą Polskę osłabić, a następnie zniszczyć. Bóg chce, aby Polska żyła i nas uzdalnia do współpracy w tym dziele obrony życia i poszczególnych ludzi zagrożonych, W swym prawie do życia i całej naszej ojczyzny jako wspólnoty narodu, który ma swoją kulturę, tradycję, historię, ma swego ducha, ma swoją wiarę katolicką i ma swoją przyszłość. Oby ta przyszłość błogosławiona przez Boga oznaczała ocalenie Polski. Bóg każdemu z nas osobiście chce darować zbawienie, natomiast ojczyźnie chce darować ocalenie. I tak jak zbawienie jest w pewnej mierze uzależnione od naszej odpowiedzi na Bożą miłość, tak również ocalenie Polski jest w pewnej mierze uzależnione od naszej współpracy z Bogiem, który Polskę kocha, z Chrystusem, który chce być ogłoszony jako Król Polski, z Matką Najświętszą, która jest królową polskiej korony. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.
Teraz i zawsze.
Dołączam się do błogosławieństwa, które spłynęło na nas z Jasnej Góry. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was, pozostanie z wami na zawsze, napełni wasze serca pokojem i radością Chrystusa ku wytrwaniu, aż do zwycięstwa. Tak nam dopomóż Bóg.
Amen, amen, amen.